Witam serdecznie w kolejnym moim filmiku, w którym prezentuję części od komputera stacjonarnego. Rozkładam go przed Wami. Próbuję opowiedzieć o wszystkim, o wszystkich szczegółach, mankamentach. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić taśmę do komputera, jak się już domyślacie, stacjonarnego, bo w laptopie to wiadomo, że to wszystko by się nie zmieściło. To najdłuższe wejście podłączamy pod płytę główną, czyli to jest najdłuższe, bo tutaj jak możemy zauważyć, że z tego się robi niezły wąż. To jest dosyć długie, to wkładamy do płyty głównej i tu podpinamy górną i dolną część. W sumie teraz jak tak się zastanowię nad tym i pokażę, to nawet nie wiadomo, gdzie jest mniej, a gdzie więcej. No nieważne w sumie, może zmierzę. Tu jest tak, a tu jest tak. No nie wiem, no w sumie tutaj wychodzi, że jest może podobnie. To wygląda generalnie jak taki trochę długi wąż od komputera, od sprzątania. To się wkłada, jak mówiłem już, do płyty głównej. To wkładamy najczęściej pod CD-ROM, a to wkładamy pod dysk. I teraz, co ważne, nie powinniśmy podłączać CD-ROMu łącznie z dyskiem, ponieważ pamięć operacyjna CD-ROMu spowalnia działanie dysku. I wiele osób o tym po prostu nie wie. Oni podłączają tak, a potem się dziwią, a bo mi się nie instaluje tam wiadomo Windows czy coś takiego, nie? Dlatego mówię, tutaj powinien być CD-ROM i tu powinien być CD-ROM, a wy pewnie nie wiecie właśnie i tu podłączacie CD-ROM, a tu dysk twardy. I mówię, pamięć tak działa, że zawsze ten dysk twardy będzie na końcu działał trochę wolniej i to już nie będzie to samo, co wiecie, jakbyście podłączyli osobno na dwie taśmy CD-ROM i dysk twardy. Jeżeli będziecie to zakładać, montować sami, to miejcie to na uwadze, moje uwagi. Jeżeli stwierdzicie, że dotychczas praca waszego dysku była nieodpowiednia, to możecie sobie właśnie zobaczyć, rozkręcić obudowę, nie musicie się bać i zobaczyć właśnie, jak macie tą taśmę podłączoną, bo to są takie szczegóły, na które warto zwrócić uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. To tyle na temat tej taśmy.